Proszę Państwa, przed nami wybory do Unii Europejskiej. Są one ważne z wielu względów, również z tego, że w Polsce powinny one wywołać ożywioną dyskusję nad naszym miejscem w Europie i w tym globalnym układzie sił, jaki istnieje. Mamy do czynienia z dwoma skrajnymi postawami w Polsce wobec Unii Europejskiej. Pierwsza postawa, która mówi, trzeba natychmiast wyjść i nie oglądać się na nic, budować po swojemu ład w Polsce. Druga, która mówi, że musimy być, reformować, ale bez większych ambicji na to, jak Polska ma odgrywać, jaką rolę ma odgrywać w tym miejscu w Europie. Jedno i drugie stanowisko, proszę Państwa, jest niepełne, to znaczy nawet błędne, ponieważ między tymi dwoma skrajnościami istnieje cała przestrzeń wielka do zagospodarowania, co powinniśmy zrobić my, Polacy, aby ta część Europy, nasza, Europa Środkowo-Wschodnia, była bezpieczna, miała dobre warunki rozwoju, mogła stanowić pomost między wschodem a zachodem. Tej dyskusji, proszę Państwa, nie ma, bo zarówno ci, którzy mówią natychmiast wyjść, nie biorą pod uwagę tego, że głównym elementem naszej troski, narodowej troski, powinno być poczucie bezpieczeństwa. Co byśmy nie mówili o tej Unii Europejskiej, ona poczucie bezpieczeństwa daje. I dopóki Unia Europejska jest, jest NATO. Dopóki jest NATO, nie grozi nam powrót do strefy zgniotu między Niemcami a Rosją. Więc nie możemy wyjść z tego tak, jak chcą jedni. Drudzy chcą jakichś kosmetycznych zmian, jakiegoś liftingu tej Europy. Moim zdaniem to jest absolutnie niemożliwe. Polska powinna wziąć na siebie obowiązek i trud przedstawienia nowej formuły bezpieczeństwa europejskiego. Nowej, która byłaby alternatywą dla Unii Europejskiej. Ale dopóki tego nie ma, proszę Państwa, ja apeluję, nie rzucajmy łatwo haseł populistycznych, występujmy z Unii Europejskiej, ponieważ naszym obowiązkiem podstawowym jest zapewnienie Polsce bezpieczeństwa. I o to powinniśmy zadbać.